Serwus, witam was bardzo serdecznie z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry League of Legends Wild Rift. Wiem, że wielu z was chciałoby zobaczyć Rengara lub Kha'Zixa, ale trochę szkoda mi na nich pieniędzy, wiecie? Trochę szkoda mi na nich wydawać niebieską esencję. No a tutaj niestety jeszcze w skrzynce no nie ma ich, w tym tutaj karty próby bohatera. Dlatego dzisiaj pogramy sobie postacią, która jest w darmowej rotacji, pochillujemy trochę bombę Fizzem na midzie. Więc zobaczymy tutaj tak, platynka. Udało mi się w ostatnim odcinku wbić. Jeżeli nie widzieliście, serdecznie zapraszam, bo powiem wam, że meczyk był naprawdę ciekawy, więc jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka z Wild Rifta, no to koniecznie zapraszam do obejrzenia, do nadrobienia zaległości. Teraz zapraszam was do pytania odcinka. No i słuchajcie, jeżeli jeszcze nie jesteśmy w pytaniu odcinka, trochę poplątałem, nieważne. <laughs> Jeżeli jeszcze nie jesteśmy w pytaniu odcinka, chciałbym was prosić, żebyście zostawili łapę w górę, dobijmy ich stówę, bo strasznie, słuchajcie, strasznie słabo idziemy, spadamy w dół, a nie pniemy się w górę. To mi się nie podoba, ja tutaj celuję bardzo wysoko i nie podoba mi się to, że po prostu upadam w dół. To już nawet nie jest progres ani przestój, tylko to jest regres, a regres nigdy nie jest w życiu dobry, więc postarajmy się no, obrać trochę inny kierunek i będę wam bardzo wdzięczny za zostawienie łapy w górę, dobijmy ich stówę oraz zasubskrybujcie kanał, aby nie ominęły was kolejne odcinki, czy to właśnie tutaj z Wild Rifta, czy z Mobile Legends, czy to właśnie z od brązika do diamencika, gdzie sobie no tryhardujemy, czy być może właśnie takie chillowanie bomby na normalach. Wstęp przydługi, wiem, przepraszam, natomiast już przechodzimy do pytania, szybciutko, pyk, pyk i lecimy do gameplayu. Serdecznie zapraszam. W dzisiejszym pytaniu odcinka zagości Pinia. Chyba użytkownik, który był już kilka razy, ale ma nowe konto, tak mi się wydaje. Jeżeli tak, to daj znać w komentarzu. Pytanie brzmi, czy masz plan na wbicie miliona subskrypcji w nawiasie lub na początek chociaż te 100 tysięcy? Zamknięcie nawiasu. Powiem Ci, że nie mam planu. Nie mam planu, ale wiem, że się to uda, bo planuję być po prostu chcę być znaczącym graczem na polskim YouTubie. No i moim marzeniem jest robienie tego właśnie, więc jak najbardziej chcę wbić milion subskrypcji. Na początek te 100 tysięcy, jak najbardziej na początek 10 tysięcy, więc do wszystkiego małymi kroczkami. Natomiast jako tako planu stricte punkt po punkcie nie mam. Wiem, że jeżeli robię dobrze to, co robię, no to się na pewno uda. Jeżeli robię coś źle, no to będę w stanie to poprawić, dlatego wierzę mocno, naprawdę, naprawdę, szczerze, wierzę w to z całego serca, że mi się właśnie tutaj uda wbić milion subskrypcji kiedyś. To by było naprawdę fajne i jest to takim trochę moim celem właśnie. Ale tak, jak najbardziej Inaczej, no nie mam planu, ale wierzę, że się to uda zrobić. A jeżeli będzie trzeba, to taki plan stworzę. Ja się po prostu wszystkiego na bieżąco uczę, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast jako tako stricte planu punkt po punkcie aktualnie nie mam. No i jeszcze mamy hashtag polecam. A hashtag polecam, co ciekawostka, jest od tego samego użytkownika, czyli od użytkownika Pinia. A Pinia poleca nam piwo z sokiem malinowym, więc spróbujcie, dajcie znać, czy smaczne, czy w ogóle warto się za to zabierać. Jeżeli macie coś innego do polecenia, napiszcie w komentarzu przed tym, co polecacie, dodajcie hashtag polecam, żebym mógł to łatwo znaleźć i wrzucić do odcinka. A jeżeli macie inne ciekawe pytanie, które mogłoby się znaleźć na początku właśnie, dodajcie przed pytaniem hashtag pytanie, aby znalazło się ono w odcinku i jeżeli będzie ciekawe, na pewno się pojawi. Wielkie dzięki za wysłuchanie i teraz zapraszam już do gameplayu.
Concaved somehow. All the sides are off, and I've been trying for
No jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. W naszej drużynie Fizz, Xayah, Gragas, Vandal, Janna oraz Fiora. U przeciwników Akali, Rengar, wspaniały Tryndamere, Corki oraz Pogodynka Janna. Słuchajcie, no mamy tutaj w naszej drużynie ewidentnie jednego, dwie, trzy platyny chyba, tak? Nie wiem, czy Xayah i Fiora są z platyny, czy z diamentu, bo mają trochę tego, trochę tego. Chyba to jest ta trochę wyższa platyna, no tak to wygląda, nie? Gragas jest z diamentu. Czy diament jest po platynie? Nie powinien być emerald? Nie, no Gragas jest chyba z diamentu i ze złota jest ten nasza tutaj... Kto jest ze złota? Fiora? Nawet nie zauważyłem. Nie, Janna. Nie, nie pamiętam, kto jest ze złota. Tam widzieliście taką złotą obramówkę, chyba Janna. My już tutaj też platyniaki to za co? No platyniaki, team, hashtag Team Platina. Dobra, my musimy się skupić przede wszystkim na farmie. Gramy przeciwko Akali, więc no lekko nie będzie. Nie wiem, co maksować pierwsze u Fizza, więc niech to może będzie tutaj skok. Może żeby do niej doskoczyć i ją tutaj zaatakować. Myślę, że ją tutaj możemy tak obijać, chociaż tutaj ewidentnie ona nam zadaje więcej obrażeń. Ale czy Fizz ma na swojej pasywce od razu? Nie, ją chciałem uderzyć. Okej, bardzo mocno oberwaliśmy. Tutaj już na drugim poziomie jest niestety Akali, my również. Co mamy na drugiej umiejętności? Na drugiej umiejętności mamy rozdzielającą falę. Następny atak wzmacnia, aby zadać dodatkowych obrażeń. Kolejne ataki wykonane w ciągu 5 sekund zadają OK. Zabicie jednostki skraca OK. No i tutaj mamy klasyczny psotnik rozrabiaka. No i to będziemy chcieli teraz zbudować. Myślę, że na drugim poziomie już możemy ją zabić, jeżeli tylko ona spali swój odskok. Czy chcemy to robić? Nie wiem. Myślę, że tak. Myślę, że teraz możemy się w nią wbić. Ale bardzo słabo się wbijamy, wiecie?
Bardzo słabo się wbijamy, bo z tej umiejętności trafić nie mogłem. Właśnie straciliśmy rozrabiakę psotnika. No i ona teraz może sobie wejść w ten swój taki jakby okrąg, nie wiem jak to się nazywa, no ale tutaj no ewidentnie ma przewagę nad nami. Ma nad nami przewagę kobieta, więc na razie spokojnie tutaj defensywnie. Na pewno trafienie z ulta ją zabije, bo wbijamy się wtedy na pełnej. Ale na chwilę obecną spróbujmy tutaj trochę tak bardziej. Okej, oberwała. Jest na low, my również jesteśmy na low. Myślę, że możemy się w nią wbić. Flash, flicker, słuchajcie, spróbujmy. Albo poczekajmy chwilę. Nie wiem, ona się wycofa raczej. Ona się raczej wycofa, my mamy bardzo mało HP, nie wiem, czy chcemy umierać, nie wiem, czy chcemy ryzykować, bo to jest spalenie flasha, a nie jest pewny kill. Więc chyba bym nie ryzykował, chociaż ona teraz ma dużo HP. Okej. Gdybyśmy trafili z tego doskoku, to by trochę lepiej wyglądało. No, słuchajcie, no piąty poziom, spadajmy stąd. Okej, bądźmy gotowi na odskok z psotnika. Okej, wycofajmy się, bo ja nie wiem, od którego jest ult. Chyba ult jest od piątego właśnie, ona nas może zabić tym ultem bez problemu. Dlatego myślę, że na spokojnie tutaj się wycofamy, kupimy sobie blask, wrócimy na linię, no i pogodzimy się z tym, że na chwilę obecną jesteśmy od Akali słabsi. Mamy 1800 golda, Akali ma 2200, więc no ewidentnie ma lekką przewagę, natomiast ta przewaga nie jest jakaś tutaj ultra trudna do odrobienia. Myślę, że będziemy w stanie to zrobić z czasem, tym bardziej, że Fizz jest bardzo potężną postacią z tego, co mi pisaliście. No i wydaje mi się, że tutaj właśnie Fizz może narobić problemu przeciwnikom. Możemy tutaj trochę odpuszować. Widzę, że Rengar idzie na swojego reda. Nie wiem, czy byśmy nie chcieli tam zgankować na przykład jego reda. Jeżeli Rengar będzie schodził to z tej strony, to też weźmy pod uwagę. No i co? I tutaj się wbijemy w Akali, czy nie? Nie, bo on jest pod wieżą. Tutaj raczej do nas nie wyjdzie, chociaż powiem wam szczerze. No, jest bardziej obita. Takie wymiany jej nie wychodzą na dobre. Tutaj dla nas ewidentnie wychodzi na lepsze. Natomiast jeżeli ona się w nas bije, to warto mieć psotnika, który nam pozwoli uciec tutaj. Więc starajmy się też no, nie dać tutaj zbytnio odbijać. Tym bardziej, że ona, jeżeli nie trafi ze swojej drugiej umiejętności, właśnie tego, co teraz zużyła, no to też jest taka średnio użyteczna, więc tutaj no wiemy mniej więcej, jak grać na Akali. Nie wiem, co maksować pierwsze u Fizza. Wydaje mi się, że drugą umiejętność powinno się pierwszą maksować. Ja maksuję pierwszą, bo nie wiem dlaczego. Wydaje mi się, że jakoś tak lepiej mi się z tym będzie grało. Zbierzmy farmę. Akali nie żyje bardzo dobrze. My możemy dzięki temu spuszować tutaj wieżę. Bardzo słabo się wbiła tam na bota ta Akali. Chciała dobrze, wyszło jak zwykle. Za chwilę wstaje smok. Nie wiem, czy my tutaj zdążymy zniszczyć wieżę. Nie, nie zdążymy. Idzie już tutaj Janna, która będzie ją defować. A Rengar na bocie, udajmy się w tamtą stronę. Widzę, że tutaj Janna będzie chyba gdzieś z nami chciała się bić być może. Jest tutaj Rengar, jest tam Janna. Nie wiem, czy my chcemy tutaj cokolwiek robić. Nie wiem, czy my chcemy tutaj próbować cokolwiek robić.
Nie no, spadajmy stąd, spadajmy stąd, bo nas pozabija na pewno. Janna nas zabije. Janna nas zabije. LOL, co się stało? Dlaczego Janna nas zabiła? Zefirem, podpaleniem. Janna gra z podpaleniem? Gdzie gra Janna? Janna gra na supporcie z podpaleniem? What the heck? Co tutaj się stało? Co tu się stanęło? No Janna nas zabiła. No trochę wstyd i hańba, bo ona jest 3-2 i ona gra pod AP. Tak, bo tutaj można trochę inaczej grać, nie? Bo tutaj nie ma stricte supporta. Ile nam brakuje w ogóle do zmory Licza? Nic, więc wróćmy po nią i ją kupmy, to nam zapewni spory burst do obrażeń. No i 2900 golda mamy? Jak to się stanęło? Jak to się stało, że my mamy tak mało golda? Nie, tak być nie może, słuchajcie, teraz się skupiamy na farmie. 100% farma. 100% farma po prostu, moi drodzy. Lecimy tutaj, bijemy, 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 go, go, go. Dopóki nie ma Akali. Żeby tutaj też... No i o wilku mowa. Okej, to muszą być szybsze wymiany. Zobaczcie, ile my golda tracimy. Świetnie, bardzo ładny gank. No i my możemy tutaj odpuszować. Świetnie, bardzo ładny gank. Naprawdę bardzo ładny gank ze strony Gragasa. My tutaj również fajnie ją obiliśmy. No i mamy asystę. Dzięki czemu mamy 4000 golda. No i trochę... Byłem przekonany, że się wycofamy, nie pytajcie. No i dzięki temu trochę wracamy do gry. Tutaj na pewno nam to dosyć mocno ułatwi rozgrywkę, tym bardziej, że wiemy już mniej więcej jak grać na Akali, czyli szybka wbitka, czyli prawdopodobnie wbitka z jedynki, ucieczka z dwójki, no i Akali nam tutaj dużo nie robi, no a później łapiemy ją w naszego tutaj szarka i dobijamy. Jeżeli będzie wystarczająco dużo HP, miała wystarczająco mało HP w sensie. No tak to wyszło tak średnio, to wbitka, ale tutaj widzimy, że Fiora schodzi, więc tutaj nic straconego. Ale my bardzo słabo farmimy tym Fizzem. Nie wiem, czy tylko mi się wydaje, że farmienie Fizzem jest mega ciężkie, czy generalnie jest mega ciężkie farmienie Fizzem. No po prostu ja nie potrafię farmić. Jeżeli się używa drugiej umiejętności, no to to wcale takie skomplikowane nie jest, jakby nie patrzeć. Użyjmy Warda tutaj w krzaczki, oni mają Herolda. Spoko. Pudło. A bez drugiej umiejętności jesteś useless troszkę, Akali. Siema, chcesz mnie zabić? To chodź, cwaniaczku, spróbujmy zabić. Ja się pozwolę wycofać, bo widzę, że tutaj Rengar może na ulcie w nas bić. Jest tutaj Herold. No my tym bardziej dużo nie zrobimy.
Więc budki, żeby tam szybko wracać. Fajnie, że Janna już tam idzie. Idzie Gragas, więc bardzo ładne zgranie. No my tutaj dużo nie robimy, 4,5 tysiąca golda, więc mamy więcej od Akali. Jest to naprawdę fajna informacja, <clears throat> natomiast co, no tracimy tą wieżę nam idzie, więc postarajmy się jej tutaj no, finalnie nie stracić. Udało nam się jej nie stracić, na szczęście. No ale ta Akali już się tutaj czai, już się tutaj czai. My dalej nie mamy full buildu, więc tutaj na spokojnie przede wszystkim. Ktoś z bota szedł, chyba chciał nas dosięgnąć, albo to duszki Janny, nie wiem. O! Co się dzieje? Dobra, udało się zabić. A, goni nas. A, korki! A, pomocy! Nie! Jest Rengar. A, spadam stąd, spadam stąd, nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie. Fuck that shit, I'm out. Du, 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 du. Ależ tutaj się akcja wywiązała, moi drodzy. Rengar uciekł na low, my uciekliśmy na low. Udało nam się zabić tutaj Jankę. Nikt z naszej drużyny chyba nie zginął, więc no tutaj jak najbardziej wymiana na plus. No i tutaj no Akali jest obita, więc my teraz możemy ją, myślę, że możemy ją obić, a później zabić, czyli jedna wbitka i zabitka. To prawie brzmi jak jedna wbitka i zabitka, jakbym był jakimś alkoholikiem starym, ale nie jestem. Widzę, że tutaj jest Gragas, myślę, że możemy mu pomóc. Udało się zabić, super. Obawiam się, że teraz możemy umrzeć. No i tutaj brakło tarczy od Janny. Gdyby Janna nam dała tarczę, której chyba nie dała, myślę, że moglibyśmy przeżyć. Szkoda, natomiast widzę tutaj potencjał tak naprawdę, jaki posiada. Wow, Xayah jest seryjnym zabójcą i zabijała jeszcze Rengara, super. No natomiast widzę, że tutaj no, Fizz posiada mega potencjał i sporo obrażenia. I myślę, że jeżeli ktoś mainuje Fizza, no to może naprawdę wiele nim zdziałać. Ja osobiście no Fizza raczej mainować nie będę. No ale nie wiem, czy nie będę sobie nim czasami pykał, jeżeli będę sobie grał, bo gra się nim przyjemnie. Po prostu gra się nim przyjemnie. Jest to przyjemna postać do irytowania przeciwników. Widzę, że tutaj już Akali będzie szła. Ona gdzieś tu pójdzie pewnie. Oj, no trochę za późno. Mogliśmy to lepiej zachować. Dobra, spadam stamtąd. Ile nie mają HP? O kurwa!
Co ty się na mnie uwziąłeś tak? Weź spadaj, gościu. <laughs> Wow, no mają dużo HP. Też ta Akali tutaj na low, ale no my dużo nie zrobimy, mamy 6000. Co on? Co on tutaj? Halo, panie Rengarze, co pan tam? Super, Fiora go zabiła. Bardzo fajnie, nie wiem, czy dostaliśmy asystę. Tak, dostaliśmy asystę, więc to jest chyba dla nas dodatkowy gold. Cofnijmy się po marmoladę. Co? To nie ma w ogóle sensu. To nie, Soulson, to nie jest zabawne, to nie jest fajne, to jest głupie, to jest dziecinne, co nie? Dajcie znać w komentarzu. <laughs> Dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Sprawdź to gówno, ja i moje ziomki. Kto słuchał, ten wie, kto nie wie, ten dalej nie wie. Mniejsza o większość. Szkoda, że nie zlast-hitowaliśmy. Zrestartowałby nam się cooldown na drugiej umiejętności. No a my tutaj myślę, że możemy tą Akali tutaj, no możemy ją tak poszczypać trochę, co? Chociaż ona ma reda. No teraz bardzo ładna wymiana. Dla nas oczywiście. Idzie Janna na bocie, więc my tutaj też na spokojnie zagrajmy spokojniej. Wiemy, że ona tutaj jest. Na bocie będzie tutaj przyjemniej się grało naszej drużynie. Jest tutaj Akali. Idzie Rengar. Idzie Rengar, uważajmy. Czemu on tyle bije? W ogóle ulta spodobaliśmy. Co to się stanęło? Czy Akali umrze, czy umrze Gragas? Moi drodzy, ależ zaemocjonująca walka. Gragas ucieka na low. Niestety nie zdążył wziąć tego kwiatka leczącego. Szkoda, że tutaj Fiora nie zeszła. Fiora by miała darmowego killa na Akali. Niestety Fiora dalej puszuje swojego topa, a Tryndamere już do niej wraca. Jesteśmy teraz mocno puszowani na midzie. Jesteśmy bardzo mocno puszowani na midzie tutaj. Ewidentnie Akali z Corkim. Sorki, Korki chcą spuszować tego mida, my natomiast dopiero wstajemy, no i dwie wieże na midzie padły, jeszcze padnie prawdopodobnie Fiora na topie. Na topie Fiorze się nie uda tego przeżyć. My tutaj no powinniśmy teraz ewidentnie tutaj farmić się, zagrać bardziej defensywnie, być może bardziej agresywnie. Być może bardziej powinniśmy się wybijać, być może nie mam pojęcia, co robić. Tutaj się ktoś cofnął, szkoda, wielka szkoda, bo plan był naprawdę dobry, plan był naprawdę dobry, aby ich tutaj pozabijać. Niestety nie udało się, natomiast jest tutaj Tryndamere, którego gonimy, jest tutaj również Korki i w Korkiego się będziemy wbijać. Chcemy gonić Tryndę, nie chcemy, prawdopodobnie on ma jeszcze swojego ultimate'a, natomiast jest tutaj Akali. Dlaczego my tutaj nie mamy Warda? Halo, proszę dać tutaj Wardę.
Ależ ugrane! Ua! Ale pięknie, ale pięknie porobiona ta Akali. No i moi drodzy, my wracamy do gry. Wracamy do gry, tutaj z Janą, możemy ich tutaj skutecznie obijać. 5 sekund do naszego doskoku, przeskoku, odskoku i innych koku. Czemu on nie użył ulta? Czy użył ulta i po prostu zdechł? Nie wiem. No, powinniśmy się wycofać. Nie wiem, gdzie są przeciwnicy, nie chce mi się z nimi bić. Możemy kupić Zonię, która nam zapewni przeżywalność. It's good time to back. No i moi drodzy, wracamy do gry. Wracamy do gry. Możemy teraz... Co my teraz będziemy budować w ogóle? Uuu, miecz pistolet Hextech. Nice'u. Nice'u. Nie mam pojęcia, po co Fizzowi miecz pistolet Hextech, ale prawdopodobnie pasywka będzie dobrze działać. Fajnie byłoby wziąć aktualnie tutaj smoka, który jest piekielnym smokiem, jest najlepszym smokiem w grze. Fiora puszuje, więc my tutaj będziemy czterech na pięciu być może. Możemy tutaj zultować na pewno. Kurde, gdzie ja to... A, rzuciłem na Rengara. To spoko. Oj, tutaj się źle dzieje, źle się dzieje, słuchajcie, mamy smoka. Udało nam się ukraść smoka, jest to świetna informacja. No i powinniśmy się teraz wycofać. Nie wiem, gdzie są przeciwnicy, mamy 10 sekund do ulta, więc tutaj na pewno na spokojnie. Chyba że weźmiemy jeszcze tą wieżę nam idzie. Słuchajcie, myślicie, że się uda? No jak nie, nice'u! Ależ świetny jest ten Fizz. Ale mi się nim przyjemnie gra, słuchajcie. Ale mi się nim przyjemnie gra. Wow. Zabijmy Corkiego na bocie. Myślę, że Corkiego możemy na spokojnie zabić z ulta. Janna idzie defować topa. No i oj, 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 jesteśmy odkryci już. Szkoda. Czy my go tutaj złapiemy jeszcze? Oj, brakuje nam tutaj, słuchajcie, Zoni, która by nas prawdopodobnie uratowała. No bo gdyby Zonia, no to byśmy mogli tutaj prawdopodobnie przeczekać i użyć po raz kolejny doskoku. Myślę, że tutaj nasza niestety Aleksaja umrze od Akali, dokładnie Akali się spustoszenie. Natomiast Rengar nam idzie, może również umrzeć, chociaż tutaj ewidentnie Trynda go uratował, bo no nasza drużyna przez to go nie goniła. Chociaż tutaj nasz Gragas, słuchajcie, gra całkiem agresywnie, bardzo ładne tutaj podrzucenie przez Jannę i piękne sfiniszowanie się na twarz Akali przez Fiorę. Dwa trupy dla Fiory, okej, dwa finisze. Świetnie. Czy będą cztery? Czy będzie quadra kill? No ja też muszę Fiorą pograć, bo chyba mam nagrany jeden odcinek Fiorą, ale prosiliście o drugi, więc no tutaj myślę, że się może ugnę, chociaż nie wiem, jeżeli mam nagrany, to nie wiem. Ale no Fiorą też by się przyjemnie grało. Generalnie grało mi się nią przyjemnie, więc być może <laughs> no nie wrócimy po prostu. Nie mam pojęcia, sprawdźmy to. Jesteśmy 7-4, nie zauważyłem kiedy.
Ale to dobrze, ale to bardzo dobrze wiedzieć takie rzeczy. No i co? I muszę, na pewno Fizzem <laughs> muszę poćwiczyć nad farmą, to jest must have. Ja jestem ciekaw, czy coś jeszcze mi tutaj zostanie do poćwiczenia. Z bota być może będzie szedł gdzieś tutaj Corki. Corki jest na bocie, więc okej, spoko. Czy ja musiał się w niego wbijać pod wieżę? On jest wysunięty mocno. No tutaj niepotrzebnie się Fiora wbijała, ja bym go i tak zabił, no ale spoko, skoro chciała, to jest. Wow, ale tutaj ograne, udało się zabić Rengara, ależ to pięknie Fizzem można ogrywać, słuchajcie. Fizzem można robić tak piękne akcje, że to się w bani nie mieści. Czwórka przeciwników nie żyje, no to tutaj nas nie będzie w stanie <laughs> zaskoczyć jeden przeciwnik. W ogóle zastanawiam się, czy oni nie grają bez jednego przeciwnika. Nie, jest tutaj Tryndamere. Czy my chcemy go zabić? Nie sądzę, żebyśmy dali radę. Powinniśmy się, chociaż słuchajcie. Czemu on nie używa ulta? Co jest? Dlaczego on nie używa ulta? Dobra, teraz się wycofajmy, bo Corki nas na pewno zabije. No, wystarczająco dużo zrobiliśmy. Fajnie, że ten Trynda jeszcze go zabiliśmy. Czy my teraz budujemy? Tak jest, zabójczy kapelusz Rabadona. No i powiem wam szczerze, że zabójczy kapelusz Rabadona da nam jeszcze więcej AP, co zapewni nam, no, jeszcze większe obrażenia tak naprawdę. A weźcie pod uwagę to, że to jest mój pierwszy mecz Fizzem, więc no, sądzę, że jak na pierwszy raz, to jest, wiecie, mój pierwszy raz z Fizzem. Sądzę, że jak na pierwszy raz idzie mi naprawdę całkiem nieźle. Dajcie znać w komentarzu, czy jak myślicie, czy idzie mi całkiem nieźle, czy też nie. Jest tutaj... Oj, zostaliśmy trafieni. Siema, fajna kontra. No Fizzem można fajnie kontrolować. Zwardujmy tego smoka, nie dajemy im go łatwo wziąć. Nie wiem, co przeciwnicy mają obwardowane, więc sprawdźmy to. Na pewno nic tam. Idzie tutaj Akali, idzie tutaj Corki. Ja bym się bał, więc bym stąd po prostu spadał. Czekajcie, bo teraz jesteśmy nie w fajnej pozycji. Ale tu się <laughs> dzieje rozpierdziel, co? No przeciwnicy nie są w stanie nic zrobić, ale tutaj się mocno rozpierdziel dzieje. Co tu się stało? Co tu się stanęło? Ja nawet nie wiem, co się stanęło, ale wiem, że stanęła się nasza wygrana i jest to piękne sfiniszowanie tak naprawdę rozgrywki. Tutaj jeszcze z Zonią na przeciwnej fontannie.
Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że meczek wam się podobał. Jak dla mnie był on ekscytujący, tak troszeczkę ekscytujący, no bo bałem się, że pójdzie mi gorzej i trochę się stresowałem, bo wiecie, chciałbym wam pokazać jak najlepsze tutaj rozgrywki. W każdym razie, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapę w górę. Jeżeli chcecie więcej materiałów tego typu, gdzie sobie testuję postacie lub gdzie cisnę ostro rankedy, tak jak ostatni odcinek z Wild Rifta, czyli serię od brązika do diamencika, koniecznie, albo może być może Mobile Legends chcecie, to też możecie zobaczyć, albo coś innego, no możecie zobaczyć w każdej chwili. Jeżeli tylko zasubskrybujecie kanał, będą wam się wyświetlać powiadomienia na karcie subskrypcji, no i nie zapomnijcie zostawić tej łapy w górę, aby pomóc mi wrócić w algorytm. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.